Cześć wszystkim, z tej strony Matranus i witam Was dzisiaj w materiale dotyczącym Corepunk, gdzie będziemy zajmować się Weapon Mastery i wykorzystaniem maksymalnymi jak gdyby poziomami oraz w jaki sposób wpływa to na naszą rozgrywkę. Pierwsza sprawa, Weapon Mastery jest coś, co mamy odblokowane od samego początku naszej postaci, nie ma wcześniej żadnego kapa. Jedynym ograniczeniem jest to, że musimy znajdować katalisty oraz wypełniać ten oto pasek. Katalisty wypadają z aktywności P V E, P V P też mi się wydaje, jeżeli ktoś po prostu nosi to w ekwipunku. Natomiast zużywanie takiego rodzaju przedmiotów dodaję Wam tutaj, tak jak możecie zobaczyć, klik, doświadczenie, które wchodzi nam do paska. Oczywiście to jest już maksymalny poziom, dwudziesty szósty nie da się jak gdyby osiągnąć wyżej. Ten jak gdyby cap też jest nieosiągalny do przebicia. Być może zostanie to zmienione w przyszłości oraz w ogóle nie będziemy mieli tutaj ilości doświadczenia już po tym dwudziestym szóstym poziomie. Natomiast na chwilę obecną wygląda to tak, że został tutaj narzucony absurdalny po prostu cap, gdzieś tam chyba dziesięć milionów czy czegoś takiego. Nieważne. Mamy dwadzieścia sześć punktów do wydania. Żeby to zresetować, musimy sobie użyć takiego cacka. Znajdujemy to w świecie, dostajemy czasami od jakichś N P C-ów. To jest jeszcze trochę zbagowane, więc musimy sobie jak gdyby przerzucić drzewko. I teraz możemy dać reset. Tak jak mogliście zobaczyć, dwadzieścia sześć punktów umożliwia nam na przykład na przejście gałązką górną. I myślimy sobie, że da nam również możliwość dojścia do drugiej umiejętności. I tutaj niestety nie, brakuje nam jednego punkta, więc jeżeli chcecie wybrać jedną z ultimate umiejętności, czyli umiejętności super specjalnych, które zmieniają często działanie waszych umiejętności specjalnych, erek albo mm, waszych pasywek, no to tutaj tak naprawdę e, nie macie co liczyć na to, że będziecie mieli dwie pełne umiejętności. Inną opcją, co jest też bardzo ciekawe i co też rozważałem w czasie mojej rozgrywki, jako że mamy dwadzieścia sześć punktów, jest na przykład wybranie dwóch pełnych specjalizacji danych umiejętności bez zmiany oraz bez wyboru jednej z tych dwóch umiejętności. Co jest też bardzo ciekawe. Także ogólnie rzecz biorąc, mamy również taką opcję, że możemy wybrać dwie pełne umiejętności bez rozwoju jednej z ultimate umiejętności, jeżeli nie pasują do stylu naszej rozgrywki. Dodatkowo do tego należy jeszcze wspomnieć, że możemy wybrać tylko i wyłącznie jedną z umiejętności specjalnych na samym końcu drzewka. Czyli możemy wybrać na przykład jedną, ale wtedy drugiej już nie mamy możliwości. Także to są jak gdyby ograniczenia całego systemu. I teraz przejdźmy do tego, co to w ogóle daje. Po pierwsze, najpierw powiemy sobie o ilości doświadczenia, którą należy zebrać. Jest to bardzo dużo i tyle Wam na ten temat powiem. Wydropienie odpowiedniej ilości katalistów, żeby w ogóle dojść do takiego poziomu jak ja, Myślę, że jest to około stu tych po dwa i pół tysiąca. Myślę nawet, że trochę więcej. Mamy tutaj około stu tysięcy. Może nawet dwieście tysięcy doświadczenia. Skoro jeden katalist daje nam dwa i pół tysiąca, myślę, że około stu, dwustu takich katalistów dałoby Wam już ten dwudziesty szósty poziom. Ja szczerze powiedziawszy tego nie liczyłem. Nie wiem, jak nawet jaki tutaj jest cap, niezbyt mnie to obchodzi. Chodzi po prostu, że z czasem będziecie musieli jednak wydropić odpowiednią ilość tych katalistów. Nie tylko i wyłącznie tych po dwa i pół tysiąca, są też takie, które dają po pięćset, po tysiąc, po sto, po pięćdziesiąt, po dwadzieścia, także ogólnie rzecz biorąc wszystko to, co macie, zużywacie tylko i wyłącznie po to, żeby wbić sobie kolejny poziom. Pamiętajcie również, że jeżeli macie na przykład znajomych, możecie te katalisty jak gdyby im oddać, sprzedać, przehandlować na coś i tak dalej, i tak dalej. Więc nawet jeżeli już będziecie mieli maksymalny poziom, to warto będzie dzielić się tym, ponieważ każda jedna postać na każdej ze swoich specjalizacji, które potem prawdopodobnie będziemy mogli również przełączać już w wczesnym dostępie, będzie miała opcję, by mm, wygrindować jeszcze raz ten pasek od samego początku, czyli po zmianie na przykład specjalizacji na szamana, znowu zaczynamy tutaj z zerowym poziomem postaci, więc musimy to robić od początku, tak? To są specjalizacje. Nie jestem pewien, czy również po zmianie na szamana będziemy zaczynać z pierwszym poziomem umiejętności, czy tam doświadczenia, ale tak faktycznie będzie, więc mamy wtedy opcję na coś zupełnie innego. Dobrze, i teraz tak. Co w ogóle dają te punkty? Po pierwsze, przy każdej naszej umiejętności mamy opis Weapon Specialization Bonus i to jest właśnie to, że za każdy taki punkcik dostajemy coś dodatkowego, tak? Czyli możemy teraz na przykład zobaczyć, że um, the impact knocks back enemies and make them vulnerable for five seconds, czyli efekt uderzenia tarczą odrzuca naszych przeciwników i czyni ich wrażliwymi na pięć sekund. To jest jedna z głównych mechanik, e, która jest jak gdyby na Legioniście, ponieważ nakładamy ten stack wrażliwości na naszych przeciwników uderzonych tarczą i jeżeli oczywiście potem użyjemy innych umiejętności, to nasze umiejętności zyskują specjalne jak gdyby mm, działanie. I teraz tak. E, nakłada to na pięć sekund. Za każdym razem Weapon Specialization Bonus Points daje zero przecinek pięć sekundy, co znaczy, że jeżeli dopakujemy tutaj na maksa, to w tym momencie mamy dalej pięć sekund, tak? Po zaapplyowaniu mamy dziewięć sekund. Na dodatek należy wspomnieć o tym, że zawsze dojście do tego miejsca jak gdyby sprawia, że nasza umiejętność wygląda zupełnie inaczej i często dostajemy jej możliwość recastowania oraz użycia ponownego. Czyli normalnie wygląda to tak, ale możemy teraz jeszcze raz użyć umiejętności i stworzyć falę uderzeniową, która podrzuci przeciwników, zadają obrażenia magiczne. Zresztą wszystko macie opisane zawsze po wciśnięciu Shift tutaj, czyli mamy przywracanie many, kiedy przerwiemy umiejętność, spowolnienie przeciwnika, stunowanie, jeżeli uderzamy tylko i wyłącznie jednego przeciwnika. Kiedy uderzymy umiejętnością, dostajemy tarczę, która reflektuje obrażenia otrzymane w następnym uderzeniu. Wszystko jasne, wszystko klarowne, tak?
Dodatkowo do tego należy wspomnieć, że każda jedna umiejętność posiada ten efekt dodatkowy. Na przykład po rzucie przeciwnikiem bądź też sojusznikiem mamy możliwość doskoczenia do niego, jeżeli mamy odpowiednio rozwiniętą umiejętność. Po rzucie włócznią mamy umiejętność uderzenia przeciwnika jeszcze raz za pomocą potężnego gdyby pchnięcia. Bądź też, kiedy dopakujemy sobie pasywkę, mamy możliwość aktywowania naszej umiejętności pasywnej, czyli klikamy po prostu zwyczajnie T i wtedy nasza postać, uwaga, dostaje atak zasięgowy i zaczyna rzucać włócznią na kilka metrów. Co oznacza, że nagle legionista robi się range D P S-em. W ogóle cały zamysł oraz koncept tych specjalizacji broni jest wyjątkowo fajny. Niektóre z tych umiejętności, również te końcowe, sprawiają, że nasze umiejętności wyglądają zupełnie inaczej. Na przykład tutaj mamy Sacrifice Protection. Jesteśmy protektorem, więc możemy zasłonić kogoś jak gdyby specjalną aurą oraz przenieść część obrażeń przyjmowanych przez dany cel na siebie samych, by ratować po prostu bardzo wrażliwego członka drużyny. Przy niektórych instancjach może być to wręcz konieczne, ponieważ na przykład nasz healer będzie zagrożony, dlatego będzie go trzeba ratować. Druga opcja, Resilient Vigor. Mamy bardzo duży buff do ilości obrażeń dotyczących na przykład pancerza oraz Magic Resista, co oznacza, że zwyczajnie nasza postać powinna mieć, na przykład w tym momencie mam trzysta siedemnaście punktów ataku, jednak kiedy użyję tej umiejętności mam pięćset siedemdziesiąt osiem. Dlatego, że dostaję mega dużo jakby przeniesienia, czyli pięćdziesiąt procent z mojego pancerza oraz obrony właśnie do attack pointsów, tak? Także widzicie, że te weapon specialization są mega, mega potężne oraz potrafią sprawić, że postać, która będzie mm, trzy na dziesięć, będzie nagle wyjątkowo, wyjątkowo wręcz przegięta. I tak jak wspomniałem, inne rzeczy dodają również mm, różne statystyki. Tutaj mamy na przykład zwiększenie zasięgu rzutu, także możemy sobie zawsze podbić parę punktów, tak? Możemy również dodać sobie do tego jeden punkt e, dodatkowego taunta oraz na przykład zbuffować sobie pasywkę. I to jest moim zdaniem najlepsza utylizacja mm, naszych punktów. Czyli nie, nie staramy się zrobić dwóch prawie gałązek, tylko po prostu wybieramy sobie jedną gałązkę, wybieramy również jedną opcję, jak gdyby ultimate, i do tego jeszcze szukamy jak gdyby opcji na wybranie sobie najbardziej pasujących do nas jak gdyby umiejętności. Moglibyśmy na przykład cofnąć to z pasywki, władować wszystko tutaj, żeby mieć potężniejsze jak gdyby umiejętność. Moglibyśmy na przykład usunąć w ogóle też te dwie rzeczy, żeby dopakować sobie aż do Cold Steela, bo być może na przykład lubicie grę na włóczni. E, moglibyśmy zresztą usunąć też te dwie umiejętności, żeby dodatkowo ją jeszcze dopakować, ale jak gdyby i tak nie dalibyśmy rady jak gdyby odblokować dwóch pełnych gałązek razem z Ultimate'em. Bądź też właśnie, tak jak wspomniałem, możliwość grania na dwie pełne linie umiejętności też jest wyjątkowo ciekawa oraz muszę przyznać, że ja tak grałem przez trochę bo chciałem to potestować i faktycznie robi to całkiem, całkiem fajną oraz niezłą robotę. Te specjalizacje różnią się oczywiście dla każdej jednej postaci, którą macie w grze, tak naprawdę dla każdej jednej profesji będą się one różnić oraz faktycznie zmieniają one styl waszej rozgrywki. Zupełnie inaczej będziecie grało, znaczy zupełnie inaczej grać będziecie w wypadku, w którym będziecie mieli dobrze rozwiniętą włócznię, ale na przykład bez tarczy, zupełnie inaczej gra się z tarczą na bardzo wysokim poziomie, na pasywce. Kiedy na przykład macie odblokowaną Fortified Barrier, jesteście po prostu mega, mega odporni na obrażenia, e, zwłaszcza po osiągnięciu maksymalnego jak gdyby mm, ładunku, więc jest tutaj dużo opcji na to, żeby pokombinować, dużo opcji na to, żeby się pobawić i tak naprawdę polecam Wam, każdemu jednej osobie, poszukać swojego własnego buildu oraz czegoś, co pasuje do Waszego jak gdyby stylu rozgrywki oraz korzystanie z tego po prostu. Bo chodzi tutaj o przyjemność oraz o kombinowanie. Te kostki, które możemy znaleźć, czyli ogólnie rzecz biorąc ten Specialization Renewal e, Cube czy coś tam, e, są dosyć powszechne w świecie, nie ma zbytnich problemów, żeby to wyfarmić. Czasami możemy to dostać za niektóre zadania, czasami wypada to z jakichś bossów, czasami z jakichś potworków, czasami ze skrzynek na strefach P V E, czasami ze skrzynek na strefach P V P, więc jest możliwość tego, żeby pobawić się tymi statystykami oraz poszukać sobie najbardziej efektywnej oraz najprzyjemniejszej opcji na rozgrywkę dla Was samych. I wydaje mi się, że to chyba tyle na dzisiaj. No, Weapon Mastery został omówiony. Mam nadzieję, że wiedza, którą tutaj dzisiaj posiedliście, przyda Wam się do czegoś oraz że będziecie lepiej w stanie jak gdyby planować na przyszłość Wasze posunięcia, jeżeli chodzi o rozwój Waszej postaci oraz stworzycie coś naprawdę unikatowego. I kiedy spotkamy się na szlaku, to tak naprawdę nie uciekniecie z podwiniętym ogonem przede mną, bo ja na pewno będę miał dobrze przygotowane specki. Dobrze, to tyle na dzisiaj. Jeszcze raz dzięki za uwagę i do usłyszenia. Hej!